Kewin Sasak po wygranym spotkaniu z GKS-em Katowice, 22 punkty, 20 w ataku i po jednym w bloku i zagrywce. Chyba wymarzone rozpoczęcie, nie można sobie było lepszego wymarzyć, no i ta świetna dyspozycja.
Tak, jestem bardzo szczęśliwy z tego, jak wyglądał ten mecz, z tego, jak wyglądała moja gra, ale również zagraliśmy bardzo dobrze jako drużyna. Każdy dał coś od siebie i tak właśnie wywalczyliśmy zwycięstwo.
Chyba ten pierwszy set był taki kluczowy, bo później GKS w drugim i w trzecim secie praktycznie z akcji na akcję prezentował się coraz słabiej, no a ten pierwszy set to chyba też taka przewaga psychologiczna.
W pierwszym secie, o ile dobrze pamiętam, trochę goniliśmy wynik, także jak się już udało w końcówce dojść do wyrównania, myślę, że bardzo dobrze to rozegraliśmy, zagraliśmy to, co trenujemy i to się opłaciło.
Dzisiaj chyba bardzo ważne też takie podbijane piłki, bo z perspektywy boiska wydawało się, że kiedy gracze GKS-u już mieli kończyć te piłki, były to mocne ataki, to wy jakoś w ostatnich momentach je podbijaliście. No i też dwa razy więcej bloków, bo prawie 11, a przeciwnik tylko 6.
Tak, mogę tylko potwierdzić, zagraliśmy bardzo dobrze w defensywie. Staraliśmy się po prostu grać to, co nasz sztab zdołał się dowiedzieć, także to dla nich tak naprawdę brawa za przygotowanie nas od strony taktycznej do tego meczu. No i oczywiście w bloku też zagraliśmy dobrze, zagraliśmy swoje. Uważam, że jako drużyna mamy dobry blok, więc musimy z tego korzystać.
Jaka atmosfera w drużynie?
Bardzo dobrze.
Chciałbym też zapytać, to drugi sezon, kiedy mamy tyle zespołów. Organizm gdzieś będzie gotowy, jest już gotowy na takie granie właśnie co 3 dni, które będzie intensywne?
Mam nadzieję, że tak. Przeszliśmy dość długi i intensywny sezon przygotowawczy, okres przygotowawczy tak naprawdę. Trenerzy zadbali o to, żebyśmy byli przygotowani do całego sezonu. Wszyscy wiedzą, jak bardzo wymagający będzie ten sezon. Także mam nadzieję, że tylko zdrowie będzie z nami i damy radę.
No właśnie, sezon długi, a macie jakieś skonkretyzowane cele?
Naszym celem jest walka o play-offy. Myślę, że to jest cel, nad którym się teraz skupiamy. Oczywiście przed każdym meczem liczy się dany mecz. Na nim skupiamy się najbardziej, nie liczymy, co będzie za miesiąc, dwa, tylko musimy wygrywać i przygotowywać się do każdego meczu tak samo.